Dzień dobry, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. Dzisiaj robimy doświadczenia. Już pokazuję, o co chodzi. Mamy sobie o taką to centralę Integra 64 z ETHM-em. Do tego mamy parę modułów INT i ORS, wejść, wyjść. Na tym jest postawione całe oświetlenie i wszystkie rolety w budynku. A ja w tym momencie robię aktualizację ETHM-a, bo było trochę stare oprogramowanie, więc wypadałoby zrobić aktualizację. Tak samo firmware centrali też został zaktualizowany. A zaraz Wam opowiem, co my tu będziemy cudować. A doświadczenie, jakie będziemy robili, to już się możecie chyba domyśleć. Proszę, bench table w szafie rakowej, CLU plus gate alarm plus zasilacz, nic więcej. Będziemy próbować sterować wyjściami z Integry za pomocą Grentona. <laughs> To działa. To działa, tylko teraz jest kwestia tego, jakie będą duże opóźnienia i czy będzie dało się z tego normalnie korzystać. Dlatego trzeba zrobić doświadczenie. Pewnie to trochę rozwiąże problemów co po niektórym. No, już sobie to powoli wklepuję. Na razie mam tu jakieś oświetlenie częściowo. Mankament z roletami jest taki, że rolety musimy sterować za pomocą sceny. Czy musimy zrobić te, no załóżmy teraz up, teraz down. Z tego powodu, że za pomocą funkcji roleta mamy akcję kliknij i trochę by to było skomplikowane, żeby to poprawnie działało. Znaczy no działać by działało, tak, ale nie wiemy, czy ona pojedzie do góry, czy do dołu. Nie mamy zielonego pojęcia, więc to tak sobie wygląda. Już przed chwilą sprawdzałem, jaki jest stan oczekiwania na wykonanie. To powiem Wam, że nawet bardzo szybko to zadziała. Tylko problem jest taki, że stan wyświetla nam się dopiero, jak zmienimy, albo odczekamy sekundę, albo po prostu przejedziemy, odświeżymy sobie sami tą stronę, czyli zmienimy sobie po prostu na drugą stronę, czyli tutaj na przykład z oświetlenia na rolety i z powrotem na oświetlenie i wtedy już widzimy, jaki jest dokładnie stan. Dobra, ja sobie to przeklepię wszystko, muszę zrobić tu dwie sceny, w sumie cztery sceny. Jakiś skrypcik napisać i zobaczymy, jak to będzie śmigać. Dobra, wszystko ogarnięte tak naprawdę. Wszystkie wejścia, wyjścia mam wklepywane. Troszeczkę tego jest, jak widzicie zresztą.
O dziwo działa. Sprawdzałem to tylko i wyłącznie z aplikacji, bo taki jest zamysł, że tu chodziło głównie o aplikację, reszta zostaje dalej tak jak było. Jeżeli chodzi o użytkowanie przycisków, tutaj nic nie zmieniam. Porobiłem parę zakładek, poopisywałem. Tutaj mamy jeszcze porobione sceny typu wyłącz oświetlenie, włącz tylko LEDy, otwieranie, zamykanie rolet, oświetlenie zewnętrzne, włącz, wyłącz. I tak w sumie to tyle. Jedyne co, i to wszystko działa, bo to przed chwilą sprawdzałem. Jedyne co, to jak zrobimy coś takiego jak otwieranie rolet albo zamykanie rolet, czyli mamy sobie o skrypt, który, gdzie on jest? O tu. Mamy skrypt, który wszystkie rolety nam otwiera i taki sam skrypt do zamykania. To jest pomiędzy każdym, nie włączają się wszystkie po kolei, a czy wszystkie naraz, tylko lecą po kolei, tak jak jest w skrypcie. Jest to zauważalne, tam jest różnica może pół sekundy, może sekunda po każdym poleceniu, aczkolwiek działa. Tak samo jest przy oświetleniu. No, powiedzmy, że działa to jak wolny KNX, o, tak bym to nazwał, w którym jest zamieszanie dość duże, aczkolwiek wydaje mi się, że powinno być ok. No, będzie teraz testowany przez znajomego. Zostawiam mu mój bench table <laughs> i tyle.
No to podsumowanie. Działa. Jak najbardziej działa. To opóźnienie sterowania wyjściami przez Grentona, wyjściami z Integry, myślę, że jest dopuszczalne dla urządzeń, których nie potrzebujemy włączać i wyłączać tak natychmiastowo. Czyli z tym oświetleniem to tak średnio, z tymi roletami też, ale jeżeli mamy jakieś nawadnianie ogrodu albo coś tego typu, to jak najbardziej można wykorzystać wyjścia Integry i zastosować je po prostu w logikach Grentona. Czy to jest opłacalne? Chyba wyjdzie na jedno. Nawet jeżeli byśmy sterowali elektrozaworami, no to weźmy sobie... No dobra, wyjdzie to troszeczkę taniej, ale to szczerze mówiąc, to klepanie, to ten czas spędzony na tym, żeby przeklepać te wszystkie dodatkowe moduły i te wszystkie skrypty, to summa summarum w materiale wyjdzie na to samo.
No chyba że ktoś robi dla siebie, to ok, to sobie zaoszczędźcie, ale jeżeli to ma być zlecenie od klienta, liczcie się z tym, że koszt oprogramowania tego jest wyższy niż normalnego Grentona, bo tu trzeba po prostu tych logik trochę naklepać. I to nie jest jedna ani dwie, tylko jest to siedzenie i klepanie, wklepywanie jednego w drugie. I trzeba jednocześnie też skonfigurować Integrę troszeczkę inaczej. Także no tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, to oczywiście piszcie w komentarzach. Łapa w dół, w górę, jak uważacie. Dzięki, na razie, cześć.